Ja dzisiaj chciałbym nawiązać do Bożego Słowa. Akurat nie wiedziałem, że Mirek jeszcze tą jedną pieśń poda, ale myślę, że to się dosyć mocno będzie wiązało z tym, co będę mówił. Co ciekawe, ja nie będę mówił o łasce Pana Jezusa. Ta pieśń była o łasce Pana Jezusa. Natomiast też mogę powiedzieć, że to, co będę mówił, to będzie o łasce Boga ogólnie. Ponieważ chciałbym dzisiaj sięgnąć do Bożego Słowa ze Starego Testamentu. W zasadzie mogę powiedzieć z początków dziejów Izraela. A więc nie możemy jeszcze mówić wtedy o łasce Jezusa, o której śpiewaliśmy, która objawiła się przede wszystkim na Golgocie poprzez przebaczenie nam grzechów później. Kochani, ale może jeszcze jeden przykład, zanim przejdę do tego tematu i słowa, który tam słyszałem. I to już nie jest pewien obraz ze zwierząt wzięty, przenoszony, ale autentyczne wydarzenie. Otóż w jednym ze zborów właściwie udział biorą trzy osoby. Trzech braci, nierodzonych braci w Chrystusie. Jeden z tych braci był plotkarzem i to takim bardzo mocnym. On ciągle jęczał, ciągle narzekał, ciągle w zborze, w tym, to mi się nie podoba, tamto. A ci dwaj pozostali bracia go od czasu do czasu odwiedzali nie razem, ale osobno, niezależnie w domu. No i później odbywa się rozmowa między tymi dwoma braćmi, którzy byli tymi odwiedzającymi, i jeden z nich mówi, słuchaj, mówi, ja już do niego więcej nie pójdę. Gdy ja tylko wejdę, to on ciągle narzeka, on ciągle mówi, pastor taki, starszy taki, to nie takie, to złe i tak dalej. I mówi, ja już nie, nie mogę tego słuchać, ja go nie będę odwiedzał. No ale tak patrzy i do tego drugiego mówi, a, a jak ty sobie z tym radzisz? A on mówi, a on nie narzeka, jak ja jestem. No jak nie narzeka? Przecież to jest w jego naturze, on taki jest. No nie, on nie narzeka. To co ty mu powiedziałeś? No nic mu nie powiedziałem. No jak nic? To dlaczego przy tobie nie narzeka? Dlaczego przy tobie nie mówi? On mówi, no bo, bo tak było, że jak on zaczynał mówić coś złego, może niekoniecznie nieprawdę, ale na, na zasadzie plotki, to ja po prostu wstawałem, że chcę wyjść. To on jak zobaczył, że ja wstaję, to on przestawał mówić. No to ja siadałem. A jak ja siadłem, on znowu zaczyna mówić złe rzeczy, no to ja wstaję do, żeby wyjść i on teraz już przy mnie nie narzeka w ogóle, nic nie mówi. Nic nie mówi złego. Także kochani, to są takie, i to jest autentyczne wydarzenie, i to są osoby, które żyją dzisiaj, są w jednym ze zborów. Kochani, chodziło o to, że, że jeżeli przestaniemy słuchać, to nie będzie plotkarzy, bo nie będą mieli słuchaczy. Do ściany nie będą mówić. Dopóki są słuchacze, to są ci, którzy plotkują. Wystarczy, żeby zabrakło słuchaczy. A więc jeżeli nie chcesz słuchać plotek, wyjdź, pożegnaj się, koniec. Dobrze, przechodzimy do Bożego Słowa. Chciałbym, abyśmy otworzyli Księgę Sędziów, rozdział trzeci. Czytam od wiersza pierwszego. Oto narody, które Pan pozostawił, aby przez nie doświadczyć Izraela, czyli tych wszystkich, którzy nie zaznali żadnych wojen o Kanaan. Aby pokolenia synów Izraela ich doświadczyły, aby nauczyły się sztuki wojennej, te, które jej przedtem nie znały. Pięciu książąt filistyńskich oraz wszyscy Kananejczycy i tak dalej są wymienieni, może nie będę ich czytał. Czwarty wiersz. Oni pozostali, aby przez nich doświadczyć Izraela, by poznać, czy będą posłuszni przykazaniom Pana, które dał ich ojcom przez Mojżesza. Tak więc synowie Izraela mieszkali wśród Kananejczyków, Chetytów, Amorytów, Peryzyjczyków, Chiwitów i Jebusytów i brali sobie ich córki za żony, a swe córki dawali ich synom i służyli ich bogom. I synowie Izraela, Izraela czynili to, co złe w oczach Pana. Zapomnieli o Panu, swym Bogu, i służyli Baalom i Gajom. Wtedy zapłonął gniew Pana przeciw Izraelowi i wydał ich w ręce Kuszan Riszataima, króla Mezopotamii. I synowie Izraela służyli Kuszan Risztajmowi przez osiem lat. A gdy synowie Izraela wołali do Pana, Pan wzbudził synom Izraela wybawcę, który ich wybawił, Otniela, syna Keneza, młodszego brata Kaleba. Zstąpił na niego duch Pana i sądził Izraela. A gdy wyruszył na wojnę, Pan wydał w jego ręce Kuszan Riszataima, króla Mezopotamii, i jego ręka wzmocniła się nad Kuszan Riszataimem. I ziemia zaznała pokoju przez czterdzieści lat, aż umarł Otniel, syn Kenaza.
Bardzo ciekawe wydarzenie, to co moją uwagę szczególnie zwróciło, znam te wydarzenia, czytałem nieraz Księgę Sędziów. Ale wiecie, jakoś tak nigdy nie zwróciłem uwagę na to, że Otniel to był brat Kaleba, młodszy. Co uzmysłowiło mi dopiero, jak niewiele czasu minęło od wejścia Izraela do ziemi Kanaan, do ziemi obiecanej. Możliwe, tego nie wiemy, możliwe, że Otniel był od Kaleba młodszy o dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat. Tego nie wiemy. Ale to nam pokazuje, że to nie minęły wieki, kiedy Izrael zapomniał o tym, jak Pan Bóg ich wyprowadził z Egiptu. Rodzony brat Kaleba. Poruszyło mnie to. Właśnie to, że tak niewiele trzeba było, żeby po tak wielkich, potężnych, wspaniałych przeżyciach, doświadczeniach Bożej obecności, Bożej pomocy, Bożej łaski zacząć służyć innym bogom. Tak niewiele czasu. To, co czytałem na początku, Pan Bóg w sposób świadomy pozostawił te ludy, żeby były między Izraelem, aby ich doświadczyć, aby sprawdzić, czy będą posłuszni Jego przykazaniom. Kochani, to pokazuje, że Pan Bóg dopuszcza doświadczenia, próby, aby nasza wiara się umacniała. Przechodzę do nas teraz, bo jest tak samo. My żyjemy pomiędzy ludźmi tego świata. I niekoniecznie przez nich Pan Bóg nas doświadcza, ale Pan Bóg dopuszcza różne doświadczenia na nas, również przez te relacje z tymi ludźmi nienarodzonymi na nowo. Ale również dopuszcza jakąś chorobę, jakieś tragedie w rodzinach i tak dalej, żeby doświadczyć. A co my wtedy zrobimy? Czy my jesteśmy wierzącymi ludźmi tylko z nazwy? Albo może jeszcze inaczej. Czy my jesteśmy wierzącymi ludźmi wtedy, kiedy jest dobrze? Według naszego uznania, kiedy jest dobrze. Kiedy dobrze się czujemy. To taka myśl przychodzi mi z tego, co wczoraj też było, było mówione o funkcjonowaniu zboru, zborów.
A czy my jesteśmy takimi wierzącymi, którzy gdy w zborze coś zaczyna się niedobrze dziać, to uciekamy do zboru, w którym według nas dzieje się lepiej? Dość dużo było tam mowy o turystyce religijnej, o turystach religijnych, którym gdy coś w innym zborze, coś tam się spodoba bardziej, bo tu jest słabiej, to lecą od razu tam. I tak chodzą, chodzą i docelowo stają się bezdomni. Bezdomni duchowo. Duży nacisk był położony na członkostwo w lokalnych zborach. I słusznie. Tego uczy nas Boże Słowo i to jest nasze bezpieczeństwo. Kochani, i Pan Bóg pozostawił te ludy, żeby sprawdzić, uczyć. Co ciekawe, przyszłe pokolenia. Przyszłe pokolenia. Aby byli doświadczeni. Ale to tak niewiele czasu minęło. Przecież to nie jest tak, że po pięćdziesięciu, sześćdziesięciu latach się zapomina. Spójrzcie na przykład na nasz naród, na Polskę, na Polaków. Jakżeż ciągle jest głośno o drugiej wojnie światowej, o tym, co się działo. siedemdziesiąt lat minęło. A spójrzmy na Holokaust. Ciągle, że tak powiem, to w jakiś sposób w pamięci ciągle żyje. Głównie Żydów, ale nie tylko Żydów. I oto tu mamy opisane wydarzenie, kiedy ten czas był pewnie przybliżony do czasu od nas do drugiej wojny światowej. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat. Czytamy, gdybyśmy wcześniej czytali, to Jozue umarł, gdy miał sto dwadzieścia lat. A wiemy, że czas życia się ciągle skracał. Ale gdybyśmy nawet przyjęli, że Otniel też żył sto dwadzieścia lat, to skoro był bratem Kaleba, pamiętał, to nie minęło więcej jak sto lat. Nie mogło minąć więcej jak sto lat od wyjścia z Egiptu. Zapomnieli swego Boga. Kochani, ja chciałbym przeczytać ten króciutki urywek na temat Jozuego, to co wspominam, ale bardzo krótko. To jest drugi rozdział właściwie na tej samej stronie. Od ósmego wiersza czytam.
A Jozue, syn Nuna, sługa Pana, umarł w wieku stu, stu, przepraszam, stu dziesięciu lat. I pogrzebali go na obszarze jego dziedzictwa w Timat-Heres na górze Efraim, na północ od góry Gasz. Także całe to pokolenie zostało przyłączone do swoich ojców i powstało po nim inne pokolenie, które nie znało Pana, ani też dzieł, których dokonał dla Izraela. I synowie Izraela czynili to, co złe w oczach Pana i służyli Baalom. I opuścili Pana, Boga swoich ojców, który wyprowadził ich z ziemi Egiptu, i poszli za cudzymi bogami, za bogami okolicznych narodów i oddawali im pokłon i tak pobudzili Pana do gniewu. Opuścili Pana, a służyli Baalowi. Wtedy zapłonął gniew Pana. Kochani, to co ja czytałem o Otnielu wcześniej, to już jest kolejny raz. To nie był pierwszy raz. Ja świadomie czytałem, bo chodziło mi o to, że to był brat Kaleba. Tak jak mówię, to mnie dotknęło, to mi uzmysłowiło, ale zobaczcie, jedno pokolenie wystarczyło. Tu o tym czytamy. Zmarł Jozue i to pokolenie, z którego on był, to, które weszło do Kanaanu, i już następne pokolenie zapomniało Boga. I już następne pokolenie zaczęło służyć Baalom. Zaczęło łamać przykazania Boga. Jak niewiele potrzeba, aby oddalać się od Pana Boga. Kochani, ale chciałbym teraz przejść do tej części, yy, o której powiedziałem, że to, co będę mówił, to będzie nawiązywać do tej pieśni, do łaski. Chcę przeczytać moment, w którym, powiem tak, też zostałem poruszony. Nigdy go bezpośrednio, czytałem go x razy, nie wiem ile, ale nigdy w taki sposób nie zwróciłem uwagi na łaskę w historii Izraela, tej starożytnej, nazwijmy, historii. I to jest w tej samej księdze Sędziów, rozdział dziesiąty. W międzyczasie pojawiają się ciągle Izrael, Pan Bóg łaskę okazuje, daje wybawienie kolejnego sędziego, czterdzieści lat pokoju, póki on żył, umiera, znowu odchodzą od Boga, znowu służą bogom obcym, Pan Bóg daje znowu wrogów, którzy ich pokonują. Ileś razy to się dzieje i jesteśmy kilka, myślę, że kilka wieków dalej, dwa może, może trzy. I to, co będę teraz czytał. Dziesiąty rozdział i czytam od wiersza piątego.
Umarł Jair i został pogrzebany w Kamon. Jeden z sędziów, przez którego Pan Bóg wybawił Izraela po raz kolejny. Umarł Jair. A synowie Izraela znowu czynili to, co złe w oczach Pana, służąc Baalom i Asztartom, bogom Syrii, bogom Sydonu, bogom Moabu, bogom Ammona i bogom filistyńskim, a opuścili Pana i nie służyli Mu. Dlatego gniew Pana zapłonął przeciw Izraelowi i wydał ich w ręce Filistynów oraz w ręce synów Ammona. Oni trapili i uciskali synów Izraela. Od tego roku przez osiemnaście lat. Wszystkich synów Izraela, którzy byli za Jordanem w ziemi Amorytów, która jest w Gileadzie. Synowie Ammona przeprawili się też za Jordan, aby walczyć z Judą i Beniaminem, a także z domem Efraima. I Izrael był bardzo uciskany. Wtedy synowie Izraela wołali do Pana: zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie, bo opuściliśmy naszego Boga, a służyliśmy Baalom. Kochani, powtarza się historia, użyję tego określenia, niestety jak to zwykle w dziejach Izraela dotąd. Umiera ten, którego Bóg użył, żeby wyzwolić. Póki żył, póki żył, Izrael trwał przy Panu. Umiera, grzeszą. Kolejny, kolejny. Podobna sytuacja. I zaczynają wołać do Boga, mają dość ucisku już, są tak zniewoleni, że zaczynają wołać do Boga. I posłuchajcie, co mnie tu zaskoczyło, odpowiedź Pana Boga w tym przypadku. Wcześniej o tym nie czytamy. Wcześniej czytamy i Pan Bóg posłał, i Pan Bóg powołał, i dał wybawienie, dał wyzwolenie. A tu czytamy tak, jedenasty wiersz. I Pan powiedział do synów Izraela: czy nie wybawiłem was od Egipcjan, od Amorytów, od synów Ammona i od Filistynów, i od Sydończyków, Amalekitów i Machanitów, którzy was gnębili? Gdy wołaliście do mnie, czy nie wybawiłem was z ich rąk? Lecz wy mnie opuściliście i służyliście obcym bogom. Dlatego już was więcej nie wybawię. Kochani, Pan Bóg mówi, wymienia tych wszystkich, z ręki których musiał wybawiać przez ich nieposłuszeństwo, odchodzenie od Boga. Dopuszczał Pan Bóg, że oni zwyciężali Izraela. I Pan Bóg mówi, tyle szans wam dawałem, tyle razy, tyle razy.
Koniec. Teraz już was nie wysłucham. Skończyło się. Ja dosyć często przypominam słowo, które uważam, że powinniśmy pamiętać, że Pan Bóg jest długo cierpliwy, ale jest granica. Pan Bóg też stawia granicę cierpliwości swojej. I tu mówi, tyle czasu byłem dla was cierpliwy, tyle razy wybawiałem, a wy ciągle grzeszyliście, a ja znowu płakaliście, przychodziliście, ja przebaczałem, ale tym razem nie. Koniec. Jak to popularnie dzisiaj mówimy, przegięliście, przesadziliście. To jest niedopuszczalne. Ja nie będę pośmiewiska z siebie robił. Nie będziecie ze mnie drwić. Grzesząc i mówiąc, Panie, wybacz. Grzesząc i mówiąc, Panie, wybacz. Ale gdyby ta historia się tak zakończyła, a tak powinna się zakończyć, uczciwie patrząc. My jako ludzie, gdybyśmy byli na miejscu Pana Boga, mieli taką władzę, pewnie byśmy tak zakończyli sprawę. Pan Bóg powiedział, koniec. Tym razem więcej was nie wybawię. I Pan Bóg mówi, idźcie i wołajcie do bogów, których sobie wybraliście. Niech oni was wybawią w czasie waszego ucisku. Proszę bardzo. Nie chcecie mi służyć? Moje przykazania są za ciężkie, moje przykazania są za trudne, nie pasują wam. Proszę bardzo, droga wolna. Idźcie i proście teraz o pomoc tych, którym służycie, kiedy obracacie się do mnie plecami. Idźcie, niech wam pomogą. Jeremiasz, Izajasz, kiedy piszą o bożkach, też mówią w ten sposób, że może winny troszkę, ale ten sam sens. Wołajcie, wołacie do drewna, do kamienia, do innych, niech wam pomogą. I Pan Bóg mówi, idźcie do bogów, którym służyliście zamiast mnie. Ale kochani, dalej czytam, to jest bardzo poruszające. Piętnasty wiersz. Synowie Izraela odpowiedzieli Panu, zgrzeszyliśmy, uczyń z nami, co wydaje się dobre w Twoich oczach. Tylko wybaw nas, prosimy dzisiaj. Tylko wybaw nas, prosimy dzisiaj. Wyrzucili więc obcych bogów spośród siebie i służyli Panu. A Pan wzruszył się niedolą Izraela.
A Pan łaskę okazał. Pan wzruszył się niedolą Izraela. Pamiętacie wydarzenie z Jonaszem, a bardziej z Niniwą? Wyrok zapadł. Pan Bóg powiedział wyraźnie, zniszczę to miasto grzechu. Jonaszu, idź. Jonasz się wzbraniał, ale w końcu dotarł i szedł trzy dni i głosił i zwiastował, to miasto padnie, stanie się ruiną, wszyscy zginiecie. Wyrok zapadł. Pamiętacie, co Jonasz, jaki żal miał do Pana Boga? Że Pan Bóg nie wykonał wyroku, który kazał mu ogłosić? Tu jest podobna sytuacja. Pan Bóg bezpośrednio Izraelowi mówi, koniec. Skończyły się drwiny ze mnie. Koniec. Kochani, ja chciałbym to odnieść teraz do krwi Jezusa Chrystusa. W liście do Hebrajczyków czytamy o możliwości takiej jak podeptanie krwi Chrystusa. Kochani, my dzisiaj też, tak jak wspominałem na początku, jesteśmy doświadczani często. Są pewne próby, upadamy, ale Pan podnosi, jeżeli my przychodzimy, jeżeli wołamy. Ale jeżeli my się nie zmieniamy, a bazujemy na tym, że wtedy, kiedy przyjdę, to Pan mi przebacza i tak już będzie zawsze, to może się okazać, że zawsze tak nie będzie. Jest granica. W tym, żeby kończąc tą historię, w tym wydarzeniu Pan Bóg powiedział dobrze. Ale gdybyśmy czytali dalej Księgę Sędziów, to Pan Bóg tą łaskę dalej okazywał. Izrael i tak znowu odchodził. I znowu błagał i prosił, a Pan Bóg jeszcze łaskę okazywał. Kochani, są ludzie, którzy usłyszeli o łasce Jezusa Chrystusa, bądź z niej nawet skorzystali. Ale później ich życie ciągle oddala się od Boga i wiele lat to trwa. W niektórych przypadkach dziesiątki lat, a Pan Bóg jeszcze łaskę daje, jeszcze daje szansę. Ale przyjdzie moment, że skończy się życie tego człowieka. Kochani, to jest bardzo, bardzo ważne, abyśmy służyli naszemu Bogu, nie lekceważyli Jego przykazań. Jego przykazań, czyli mam na uwadze Jego słowo. Ja nie mówię tu o dziesięciu przykazaniach, bo czy ich jest dziesięć, jak to rozszerzymy, to to jest mnóstwo. Prawo Boga w naszym życiu. Nie lekceważmy go, patrząc i tłumacząc się, jak to inni robią. Kochani, Pan Bóg jest łaskawy. Okazał łaskę Izraelowi w tej sytuacji. Okazał. Choć cierpliwość Jego była na wyczerpaniu, że tak powiem. Choć wiemy, że u Pana Boga się nigdy nie wyczerpie. Ja tak do naszych ludzkich zrozumień odnoszę to cierpliwość na wyczerpaniu. Ale Pan Bóg stawia granice pewne. Kiedy mówi, drzwi zostaną zamknięte, w objawieniu Jana czytamy.
Kiedy te pięć głupich panien wróciło i stukają: Panie, otwórz nam. Nie dało się już otworzyć. Kiedy Noe wsiadł do arki, ci ludzie, gdy deszcz zaczął padać i poziom wód się podnosił, walili: Noe, otwórz nam. Noe, wpuść nas, uratuj nas. Nie było takiej możliwości. Pan Bóg zamknął za Noem drzwi do arki. Pan Bóg zamknął i nie otworzył ich. Pan Bóg jest miłosierny, łaskawy, długocierpliwy. Ale postawił, ustalił sam sobie, postawił granicę cierpliwości. Ja zachęcam, abyśmy w życiu naszym, w drodze za naszym Bogiem nie nadużywali Bożej cierpliwości. I abyśmy nie zachowywali się jak te mądre kozły, które giną, ale abyśmy służyli naszemu żywemu Bogu, ratując swoje życie tak jak ta owca. Ratując swoje życie, skłaniając głowę i mówiąc: Panie, wybacz, ja więcej nie chcę od Ciebie się oddalać. Ja nie chcę służyć obcym Bogom. Ja nie chcę służyć diabłu nadal i nie chcę z jego uciech korzystać. Ja chcę już być przy Tobie stale. Oby tak było w życiu każdego z nas. Amen.